Dzisiaj w Poznaniu prezentujemy autobus wodorowy Solaris Urbino 12 hydrogen. Pokazujemy możliwości tego pojazdu, ponieważ Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji w tym mieście jest zainteresowane zakupem ponad 80 autobusów tego typu w najbliższych latach.
Początek to autobusy elektryczne tej polityki zrównoważonej, dbającej również i o środowisko. Natomiast kolejny plan to już autobusy wodorowe. Jesteśmy w tej chwili po, sądzę, pozytywnej ocenie naszego wniosku złożonego do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na 84 autobusy wodorowe w dostawie 22-24 rok w proporcji 38 autobusów 12-metrowych, 46 autobusów 18-metrowych.
Jedziemy właśnie autobusem wodorowym Solaris Urbino 12 hydrogen. Jest to autobus elektryczny, ale energia elektryczna w tym pojeździe wytwarzana jest na pokładzie autobusu i dzięki urządzeniu, które nazywa się wodorowe ogniwo paliwowe, wytwarzamy energię elektryczną. Ta energia zasila silniki elektryczne tego autobusu. Jest to autobus całkowicie bezemisyjny. Jedynym produktem ubocznym w procesie wytwarzania energii elektrycznej z wodoru jest ciepło oraz para wodna.
Przede wszystkim ochrona środowiska, ale też mniejsza emisja hałasu. To jest niewątpliwie bardzo istotne dla mieszkańców i jestem przekonany, że połączenie tego taboru w taki sposób, że będą to zarówno autobusy elektryczne, jak i takie z napędem wodorowym. Te piękne zielone tablice rejestracyjne to jest coś, co będzie wyróżniało Poznań na mapie kraju, ale też pewnie z czasem również i Europy.